Kiedy została postawiona diagnoza, że guzik na nodze mojego męża jest chorobą, nowotworem skóry, czerniakiem, lekarze stwierdzili, że są przerzuty do węzłów chłonnych, że sytuacja jest bardzo trudna, nie wiadomo, jak to wszystko się może potoczyć. Lekarze nam nie dawali żadnej nadziei, nic nam nie mówili. Powiedzieli, że jest możliwa tylko operacja, która jest ratująca życie. Nie zdrowie mojego męża, ale życie już teraz. I w tym momencie Pan Bóg postawił na naszej drodze pewną osobę, która powiedziała, że podała mi numer telefonu do księdza proboszcza, powstającego właśnie w naszym rodzinnym mieście sanktuarium Jana Pawła II. I poprosiła, żebyśmy udali się z prośbą o relikwię Jana Pawła II. I właśnie kiedy znaleźliśmy się w tej kaplicy, to tego dnia zdarzył się cud. Pan Jezus sam przyszedł do nas, został wystawiony dla naszej rodziny Najświętszy Sakrament. Ja czułam taką bliskość Pana Jezusa, że to On nas woła do siebie, żebyśmy właśnie tylko Jemu powierzyli całe nasze życie i wszystko, co nas tutaj teraz dotyka, co jest naszym największym cierpieniem. I mój mąż, i my wszyscy razem znaleźliśmy się w tej kaplicy przy Panu Jezusie. Mąż, przytulając relikwię Jana Pawła II do swojego serca, prosił wtedy o ratunek razem z nami wszystkimi. Po tej modlitwie zostaliśmy mocno podbudowani, tak? Wróciliśmy do domu pełni nadziei, chociaż takiego jeszcze strachu w sercu, tak? Takiej bojaźni, że co będzie, co będzie, tak? Ale wiedzieliśmy, że to, co nas spotyka, jest po coś. Jest dane nam po to, aby zbliżyć się do Boga i w Nim szukać ratunku. Operacja przebiegła bez żadnych powikłań. My w domu wszyscy modliliśmy się. Te 2 tygodnie pobytu męża w szpitalu były czasem poświęconym tylko dla Pana Boga i dla naszej rodziny. W ten dzień, kiedy syn przystępował do pierwszej komunii świętej, mąż był jeszcze w szpitalu. I tutaj też uznaliśmy, że jest to wielki dar od Boga, bo nasze dziecko mogło tą pierwszą Eucharystię poświęcić w intencji zdrowia dla taty. Cud modlitwy sprawił również, że w tym samym czasie przebywał u nas kuzyn męża, który pod wpływem naszej wiary po kilku latach w dniu operacji mojego męża przystąpił do sakramentu pojednania i także przyjął Eucharystię w intencji zdrowia mojego męża. Modlitwę różańcową już całą rodziną odmawiamy codziennie, nawet jadąc samochodem każdego dnia, bodaj dziesiątkę różańca, ale sobie zmówimy, bo wiemy, ile to nam daje siły, ile to nam daje otuchy. Jan Paweł II był właśnie taką podporą wszystkich małżeństw katolickich, chrześcijańskich. I nie możemy mieć lepszego <laughs> patrona, lepszego brata do pomocy. Dzisiaj umiemy się cieszyć każdym dniem, każdą chwilą. Kiedyś to była ta gonitwa, co to będzie za rok, za dwa, tak? A dzisiaj już tak nie myślimy. Dzisiaj Bogu dziękujemy, że nie możemy się doczekać każdej niedzieli, kiedy pójdziemy do kościoła. Nasze życie się odmieniło, jest cudowne.